Chodzimy się zarejestrować.
Nawet nie tak daleko.
No gdzie? To idziemy, chodźcie.
Czemu to jest sześć procent?
Cześć! Witamy na kempingu. Na kempingu nie samym morzem człowiek żyje. Musimy też coś jeść. Wzięliśmy ze sobą smakoszki. Smakoszki jednak będą przerobione na burgery, bo nasze dzieci sobie takie właśnie obiad zażyczyły. Masło, masło klarowane jest już Masło klarowane jest już rozgrzane. Możemy otwierać naszą paczkę. Ale to fajnie wygląda. Aż szkoda to zmieniać.
I zapachniało nawet.
No, okej. Dobra, więc musimy zrobić tego burgery. Dobra, jedziemy. Warunki polowe. No co tam?
Jak to na kempingu.
Oki, uwaga, leci raz.
Wow, uważaj, bo pryska.
Drugi raz. Ale kula. Słuchajcie. Łatwiej rozpłaszczyć, niż mielibyśmy się z tym bawić. Nie wiem, mielić mięso, albo przynajmniej teraz to przyprawiać. Ciach.
Nie, na pewno byśmy się w to nie bawili.
I okej. Fajno.
Dobra.
Okidoki. Co tutaj poprawię go? Hmm, pyszota. Przewrócimy.
Wow.
Okej. Ale to wygląda. Papryczka. Okej. To już są dobre. A te trzy delikatnie tylko przygniotłem. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Okej.
Jaguś, chyba musimy nakryć do stołu, co? Musisz sprzątnąć te swoje piękne prace plastyczne. Co to jest za obrazek?
Pikachu mały.
Pięknie ci to wyszło.
Jaki kucharz, taki wygląd. Ale ja zawsze powtarzam, najważniejszy jest smak.
Muszę tu być na razie, bo będę rysować.
Teraz pokaż, jak przyrządzasz tego burgerka.
No nie. Naprawdę muszę pokazać?
No.
Nie. Pierwszego skosztuję ja. Nie wiem, dokładać drugi czy kawałek, czy nie? Ja dołożę.
Nie, no co ty, nie zamknie się ta buła.
A. <laughs> Prawdziwy facet i porządne burgery. Jaki to ser?
Nie wiem, bo po chorwacku nie umiem czytać.
Fajny.
<laughs> Dobrze wygląda.
Dawaj. Ciach.
Pomidory z jalapeno.
Bo cebuli nam zabrakło.
Właśnie, cebula by się przydała. Kurczaki.
No, przydałaby się. Ale to jest wersja kampingowa.
Dokładnie. Co jest, to ładujemy. <laughs> Najprostsze są najlepsze rzeczy.
Nie zamknie ci się.
Mm.
Smacznego.
Dobra. <laughs> Bardzo dobra. A gdzie jest napój bogów? Jeszcze napój bogów. Heja.
Jest, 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 jest. Bardzo proszę. Woda.
No co, woda? A czekaj, patrz. Oliwa. Polejesz? Jagódkę przytrzymasz mi? Jagusia, pomożesz tacie? Trzymaj, będziesz też takie jadła? Mm.
To jest jakaś ta e, burger wersja e, chorwacka.
Ach. I trochę soli. Nie ma soli.
Nie tam, nie ma tam. Sól jest na drugim stoliku.
O! Mm.
<laughs> Jak ty to zjesz, to będziesz miał siłę do wieczora.
Smacznego.
Łukasz, co ty robisz?
Nic nie robię, lecz sobie stoję.
A.